Siemanko widzowie, ja jestem F P C dziewięć i witam was ponownie w kolejnym filmie na moim kanale. A dzisiaj jest już siódmy odcinek z Warszawy Zachodniej. Pamiętajcie oczywiście, żeby zostawić na moim kanale suba z dzwonkiem, a my tymczasem zaczynamy. A więc jeśli chodzi o perony jeden, dwa i trzy, to raczej wiele się do niej nie zmieniło, cały czas stoją i póki co jedyne co się pojawiło to po prostu druga para tych słupów, które zostały połączone. Ale na przykład jeśli chodzi o to zadaszenie to małe, to nad peronem drugim jest całkiem dużo zrobione, a nad peronem trzecim tym bardziej, bo on po prostu już tutaj dłużej stoi, no i po prostu mieli mniej do roboty, dlatego to jest oczywiste, że jest więcej. A teraz jesteśmy przy windzie na peronie czwartym, dlatego że ona jest już prawie gotowa i obstawiam, że tak za jakiś miesiąc będzie można się przejechać, sądząc po tym, ile tutaj jest prac. Na peronie piątym jest podobna sytuacja, czyli że tam też nie działa, ale już wkrótce będzie otwarta. A no i jeszcze jest taka ciekawostka dotycząca wyświetlaczy, ale to o, o tym za chwilę. A my sobie podejdźmy do bliżej tej windy, dlatego że tutaj mo- mogę wam pokazać nawet, kto tutaj postawił te barierki. Jakaś firma, nie zdążyłem nawet, y, przeczytać. No ale najważniejsze jest to, że sama winda jest prawie gotowa. No i są te wyświetlacze nadal zaklejone, w sensie te nad wejściem składki na peron. To jest na minus, dlatego że one już tutaj chyba od, nie wiem, jakoś od listopada stoją, więc dosyć długo. Ale przynajmniej się świeci tabliczka pokazująca, gdzie jest peron siódmy. No i to jest na pewno przydatne. A z kolei na peronie ósmym w ostatnim czasie została oddana do użytku właśnie winda i możemy się nią przejechać. Dlatego ja naciskam przycisk. No i tak, zapowiedzi mam wrażenie, że tutaj są tro-, trochę, trochę takie inne, że takie bardziej przytłumione, ale to tylko moje wrażenie, może tak nie jest. Nie wiem. W każdym razie jedziemy sobie teraz z piętra pierwszego na piętro zero, bo tak jak mówiłem już wiele razy, na minus jeden jeszcze się nie da zjechać, będzie tam można zjechać chyba dopiero w grudniu dwa tysiące dwudziestego czwartego, więc jeszcze trochę. A na razie jesteśmy na piętrze zero i na peronie ósmym jest parę nowości, których wcześniej nie było. W sensie takich, które były już na innych peronach już wcześniej, ale na tym jeszcze nie. A więc na przykład teraz wyświetlacze pokazują trochę w inny sposób te wszystkie pociągi, że jest jakby nowy system i teraz jak na przykład pociąg się opóźni, to zamiast po prostu takiego całego czerwonego paska z napisem pociąg jest opóźniony o pięć minut, to po prostu jest taki prostokąt, gdzie jest plus pięć i taki apostrof, co oznacza po prostu pl-, plus pięć minut, że tyle później przyjedzie. Dlatego jak jest siedemnasta trzydzieści siedem, to znaczy, że siedemnasta czterdzieści dwa przyjedzie, bo był opóźniony. Swoją drogą dosyć dużo dzisiaj jest opóźnionych pociągów, sam nie wiem dlaczego.
No ale jest ich dużo. Gliwice, Warszawa Wschodnia, Łowicz Główny, Mława, Warszawa Wschodnia, Błonie, Piaseczno i takie tam. A jeśli chodzi o przejście podziemne, a właściwie wejście do niego, to na przykład są już montowane ściany przy barierkach, co jest na plus, bo to znaczy, że już za całkiem niedługo te wejścia do przejścia podziemnego mo- mogą być prawie gotowe. A schody ruchome są nadal przykryte tą płachtą, ale raczej już nie za długo, bo wkrótce się zajmą tymi schodami ruchomymi, a jeszcze są te wagony Budimexu, takie nieza-, niezadbane za bardzo, trochę zardzewiałe wręcz bym powiedział. A teraz p-, pokażę wam mniej więcej w-, wnętrze tej hali dworcowej, w sensie tam na razie nic nie ma, ale są na przykład słupy podtrzymujące dach oraz oświetlenie, a także windy oraz schody ruchome, dlatego pod tym względem jest tutaj całkiem dużo już rzeczy. W sensie to są takie podstawowe elementy, bo takie rzeczy jak na przykład sklepy, jak jakaś żabka czy coś, to chyba dopiero po oddaniu całej inwestycji. No ale na przykład oświetlenie to jest już zamontowane i powiem że- wam, że wygląda naprawdę nieźle. Więc to jest fajne. A no i jeszcze, nadal na peronie ósmym, pojawiły się ostatnio już stałe barierki, wcześniej były tymczasowe, a teraz to są te już docelowe. Jak dla mnie bardzo dobrze wyglądają, szczególnie na tle tych srebrnych płyt, które są za nimi. Tylko nie wiem, czemu mi się tak telefon trzęsie, co tutaj się stało. Kurczę, beznadziejnie to wygląda, no ale najważniejsze, że coś widać, ale <laughs> nie wiem, o co chodzi, że tak się trzęsie. Nieważne. W każdym razie nie dzieje się może jakoś super dużo, może jeszcze tam na peronie dziewiątym na przykład. Tam są oddane do uży-, zostały oddane do użytku już pierwsze wejś-, wyjścia i wejścia jednocześnie. Całkiem ładnie wyglądają, ale to kiedy indziej. A, no i jeszcze to, że teraz jest przejście na peron dziewiąty przez peron ósmy. Co prawda to już istnieje od września, ale jest to duże ułatwienie i się idzie co najmniej cztery razy szybciej, co jest na plus. A w tym odcinku to już na tyle. Dlatego nie zapomnijcie wpaść na mojego Instagrama oraz na Discorda, do którego linka będziecie mieli w opisie. A my widzimy się już za niedługo. Trzymajcie się, do następnego odcinka. Cześć!